Pytałam ministra finansów, zapytaliśmy ministra finansów, czy możemy odliczyć VAT od takiej, no, dla mnie banalnej sprawy, ale potwierdzenie jednak trzeba być, bo jednak na bieżąco człowiek się orientuje, jak się zachowują inne jednostki i jak urzędy skarbowe podchodzą do tych spraw, więc trzeba było mieć na piśmie zgodę. Zwróciliśmy się o możliwość odliczenia VAT-u od rozbudowy oczyszczalni ścieków. Sprawa sprzed 2 lat. Minister odpowiedział nam na nie. Zaskarżyliśmy do Naczelnego Sądu Administracyjnego sprawę. W Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym sąd uznał rację gminy, no ale niestety Ministerstwo Finansów uznało, że rozbudowa oczyszczalni ścieków nie będzie służyła działalności owatowanej, bo sprzedaż wody i ścieków będzie realizowała nie jednostka Urząd Gminy, tylko inna jednostka powołana przez Radę Gminy. No, czyste kuriozum.
I odwołali się do Trybunału.
I sprawa dalej jest w Naczelnym Sądzie Administracyjnym w Warszawie nierozstrzygnięta.
Do NSA. Drugi rok. I nie wiemy, co będzie.
Będzie zwrot na
Także tu
Ale jak będzie zwrot, to z odsetkami już.
tak ta sprawa wygląda, ale no niestety no, takie sprawy bywają.
2 lata.
To akurat jest ten gorszy okres, kiedy mówimy o tych pieniążkach.
Nie.
Ale wracając do tematu, chodzi Państwu cały czas o pokrycie tej uchwały. Tak jak powiedziałam, na teraz nie jestem Państwu w stanie ocenić, czy te pieniądze będą, czy nie będą.
Czyli zmiana kobieta Państwa Lena? O, tak jest.
Jak potoczą się losy odzyskania środków z poprzednich inwestycji, kiedy zadania pozostałe będą realizowane, które zadania zostały zrealizowane, a teraz będą tylko rozliczenia. Czy odzyskamy te pieniądze, na które liczymy? Po pierwsze. Po drugie, w jakim stopniu będą realizowane nasze dochody majątkowe?
I będzie miał wpływ na budżet.
I to się przełoży na to, czy my będziemy w stanie wygenerować te środki na tą pomoc dla powiatu, czy nie. Powiem Państwu, że starostwo w tej sprawie myślę, że poczyni starania, żeby to zabezpieczenie w uchwale budżetowej w zmianach miało przełożenie. Dlatego, że oni, no już dzwoniła pani skarbnik powiatu do mnie, jestem po rozmowie, czy ja mam taką zmianę w budżecie. No przecież nie powiem, że mam, skoro jej nie mam. Nie wiem, czy oni w ogóle przyjmą te zadania, na które my intencyjnie deklarujemy się pomoc powiatowi, Na podstawie tej naszej uchwały, czy będą wymagali od nas od razu porozumienia. Jeżeli porozumienia, to pan wójt nie podpisze porozumienia, jeżeli nie ma zabezpieczenia w budżecie. Czyli taka uchwała o zmianach w budżecie musiałaby być wcześniej czy później podjęta i niedługo będzie. Ale na dzień dzisiejszy ja nie mam pomysłu, żeby umożliwić podjęcie takiej uchwały, dlatego że ja jestem powiązana niektórymi umowami i nie powiedziałabym, z jakiego źródła mogę na ten cel wygenerować jakieś pieniążki. Dlatego no, siedziałam cicho, jak była ta uchwała <laughs> czytana i no, nic Państwu więcej nie mogę powiedzieć, naprawdę.
Trzeba było właśnie na komisjach trzeba było powiedzieć.
Sprawa dalszych losów tej pomocy będzie przekazywana Państwu na bieżąco w trakcie roku, bo nie powiem, że tak, ja to jestem w stanie z panem wójtem jakoś poszukać tych pieniędzy. Powiem więcej, w poszczególnych działach, gdzie są zaplanowane jakieś wydatki, luzów nie ma. Liczymy na ponadplanowe dochody i pełną realizację budżetu po stronie dochodów. Nie wspomnę, że liczyłam na to, że może się uda już nie brać kredytu. No ale widzę, że apetyty państwa są nie do powstrzymania i pomysły ciągle są jakichś zadań do realizacji. Myślę, że to się pewnie nie uda, no ale ważne, żeby nie przekroczyć tego, co jest planowane, a jest planowany dalej budżet deficytowy z zadłużeniem i pokryciem pożyczką albo kredytem w wysokości 900 tysięcy złotych. To Państwo o tym wiedzą. To ja dziękuję.
Dziękuję. Ja mam pytanie.
Szanowni Państwo, w związku z tą sytuacją, jak słyszymy, prawda, dziękujemy za zbyt bardzo długi wykład na ten temat. No faktycznie sytuacja jest taka, jaka jest. No tak krawiec <clears throat> kraje, prawda, jak ma materiały i tak dalej. Więc rozumiejąc te problemy finansowe gminy, bo musimy to na to szeroko popatrzeć, nie tylko z punktu patrzenia własnego podwórka, wycofuję tę propozycję odnośnie przygotowania projektu co do chodnika przez Jankowice, ponieważ na wszystko jest w określonym czasie czas. Prawda? I myślę, że jeżeli by się to udało, to mamy czas, nie jest to dzień dzisiejszy. Są to bardzo poważne problemy finansowe i myślę, że byłoby to nie na miejscu. Dziękuję.
Radny Panie Przewodniczący, nie wiem, czy istniałaby taka możliwość, żeby ewentualny dochód ze sprzedaży tej nieruchomości w Dobkowicach po prostu.
To nie
Udało się przeznaczyć na ten projekt. Jeśli jest taka możliwość, to mogę.
Szanowni Państwo, dziękuję przede wszystkim Pani Skarbnik za dość dogłębne poinformowanie o stanie budżetu gminy. Dziękuję Panu Radnemu za wycofanie tego wniosku. Chciałem poruszyć jeszcze jeden temat, zanim podsumuję tutaj Państwa wniosek o dopisanie czy dołożenie kolejnej uchwały. Proszę Państwa, dotyczy to miejscowości Łowce, Ludków, Zamiechów. Radni, sołtysi tych miejscowości wiedzą. Chodzi o przebudowę linii energetycznych na waszym terenie. Przez 2 lata, a półtorej co najmniej, rejon energetyczny w porozumieniu z różnymi podwykonawcami robili projekty, plany, uzgodnienia, między innymi z Urzędem Gminy odnośnie wytyczenia nowych tras zasilających w prąd mieszkańców naszej gminy. Czyli jednym słowem słupów, likwidacja słupów, spuszczamy przewodem ziemi i tak dalej, i tak dalej. Wiecie Państwo, o czym mówię. Między innymi pozmieniano też lokalizację co niektórych transformatorów na terenie Łowiec i tak dalej. Jak najbardziej gmina współpracowała z tym podmiotem, łącznie z elektrownią i jak najbardziej szliśmy na rękę w sensie, że dajemy działkę na naszej pozwolenie na transformator, dajemy pozwolenie na przejście górą linii i oczywiście po naszej stronie też dbaliśmy o to, żeby zakład energetyczny zabezpieczył, a wręcz rozbudował oświetlenie drogowe. I takie były uzgodnienia, proszę Państwa. I wszystko było ładne do tygodnia temu. Przyjechał dyrektor z rejonu energetycznego z Jarosławia i stwierdził, że zarząd w Lublinie doszedł do wniosku, że oświetlenie jest zadaniem własnym gminy i elektrownia nie zrobi oświetlenia. Oczywiście tam starliśmy się dość mocno, bo mówię, no to teraz po fakcie to przychodzicie i tak dalej, i tak dalej. I proszę Państwa, i dzisiaj Marek rano Grudek specjalnie pojechał po 8:00 wybrać dokumenty, które to dzwonili do nas i proszę Państwa, cała rubryka oświetlenia jest wykreślona. I proszę Państwa, wyobraźmy sobie taką teraz sytuację. Oni zrobią modernizację, postawią wszystkie słupy, wszystko. Plan jest na oświetlenie zrobiony przez nich, ale my musimy sobie znaleźć, zrobić przetarg, wyłonić wykonawcę i za nasze pieniądze trzeba będzie zapłacić założenie lamp, kupienie tych lamp i jeszcze 2 złote za każdy słup dzierżawy do elektrowni za to, że nasza lampa tam wisi.
Tak wygląda na dzień dzisiejszy prawo w Polsce. I ja się teraz pytam, co my zrobimy, bo prawdopodobnie ruszy to przebudowa za niedługo, bo oni już wszystkie uzgodnienia mają. Prawdopodobnie w jesieni będą już nowe słupy i na żadnym nie będzie lampy.
No to ja mieszkańcy
Nie dadzą, no bo im nie wolno tego zrobić.
Nie Tak.
Proszę pana. Ale słup likwidują, na słupie jest lampa, słupa nie będzie.
Będzie
Ale proszę panią, tak było uzgodnione, a teraz jest inaczej. Jest to zadanie własne gminy, elektrowni to nie interesuje. Oni zdejmują słup, na którym stoi lampa, stawiają okrąglak nowoczesny, podpinają 4 linki i idą dalej. Rób ta co chce ta.
Ale uzgodnione było ustnie czy pisemnie jakąś umową może?
Proszę pana, pisemnie umową w projekcie, który robiła elektrownia, jest budowa oświetlenia. I zarząd Lublin ją wykreślił i powiedział nie. Niech sobie gmina buduje. I ja nie wiem w ogóle, co z tym zrobić.
Oni powinni bynajmniej istniejące zostawić.
Chociaż tak, zostawić.
No, tak było uzgodnione, że po prostu stoi słup, zwykły, stary. Zakładają nowy okrąglak tak jak jest na murowance, bo jak widzicie Państwo na murowance też wymieniają słupy. Czyli przekładają linki nowe, nowy słup i od razu piątą linkę i lampę zakładają. Myśmy z nimi rozmawiali. Panowie, tam gdzie nie ma lampy, a my uważamy, żeby się przydała, to my ją dokupimy i wy ją zamontujecie. Tak żeśmy mieli uzgodnione. Natomiast tam, gdzie są, mają być przełożone. I tak było w projekcie. I zarząd nie zgodził się na to przekładanie i tak dalej, i tak dalej.
To idąc a zarząd idzie.
Zarząd energetyki powiedział nie. Stawiamy słupy, linki, a światło niech sobie gmina robi sama. Tyle mam do powiedzenia. I teraz myślę, że tak. Na pewno są to ogromne pieniądze, bo wiecie Państwo, co niektóre lampy trzeba będzie wymienić, no bo po co starego grata, co ma 30 lat, zakładać od nowa. Na pewno do wszystkich lamp trzeba nowe uchwyty, bo słupy będą okrągłe, teraz są kwadratowe, więc te obejmy muszą być nowe. Na pewno trzeba będzie kupić przewód piąty, na pewno trzeba będzie dać wykonawcy, żeby to powiesił i jeszcze do tego trzeba będzie zapłacić od powieszenia dzierżawę do elektrowni za to, że na ich słupie wisi lampa.
Za to, że będziemy płacić za prąd, za wszystko jeszcze trzeba im
Tak. Także proszę Państwa, powiem brzydko, zostaliśmy wyrolowani.
A przynajmniej nie będziemy płacić za konserwację może.
No jak nie, ale dzierżawę 2 złote od słupa zapłacimy, to to samo.
Ale to za jaką konserwację?
Za co?
No właśnie, 20 i chyba tysięcy, nie?
Tak.
Oni swój majątek konserwują, to my nie płaćmy konserwacji.
Panie wójcie, mamy radcę prawnego,
Proszę panią, a za jaką konserwację pani płaci w ziemi za przesył? Przecież to ich majątek, a pani płaci.
No tak, ale taki kurwa ten, realny, wiesz,
nie ma możliwości jakiejś
Proszę
takie
formy.
państwa, ja powiem tylko tyle. Ostatnie czasy napawają naprawdę bojaźnią, nie optymizmem, bojaźnią. Na każdym kroku, w każdym miejscu, gdziekolwiek się nie pojawi, cokolwiek jest
A,
na przekór.
A czekajcie.
Byłem wczoraj z Piotrkiem w Urzędzie Marszałkowskim. Wyjaśnialiśmy sprawę przetargu oczyszczalni w Zamiechowie. Proszę Państwa, ludzie, urzędnicy, nie wiem, czy jest to w ramach oszczędności, czy w innej formie robione, po prostu każą sobie tłumaczyć rzeczy, które są banalne, proste i wręcz oni wyciągają odwrotne wnioski. No słuchajcie, wyjaśnienie, które Piotrek napisał, dlaczego jest ten wykonawca z punktami, gdzie ma zastrzeżenia, gdzie są błędy wypisane, punkt 4, paragraf 3 i tak dalej, i tak dalej, pół strony. Oni każą to w języku polskim napisać. Jeszcze raz. To znaczy jak? No po prostu zaczynają się dziać rzeczy dziwne. No dla mnie to są po prostu rzeczy, które są nie do pojęcia.
Jeszcze znajomości
Pani Ania mówi o PSEAP-ie. Pamiętacie, przyszło pismo od ministra Boniego, jeżeli się nie mylę, 450 tysięcy na ten PSEAP tamtej kadencji. Uchwaliliśmy. Daliśmy te pieniądze. Postawili nam jakiegoś samograjka koło schodów, nie wiadomo do czego. No słuchajcie Państwo, co to jest? Co to jest? O ten informator, że strona Urzędu Gminy będzie? Do czego to służy? Do niczego, dzieci się na tym bawią. I proszę Państwa, i teraz nam każą jeszcze płacić, że tak powiem, na siłę odliczyć VAT i oddać im VAT. Wysyłają nam Urząd Skarbowy na kontrolę. Urzędnik do mnie mówi, że pan wójt używa ten komputer do innych celów. Ja mówię nie. Jak nie, jak na pewno pan tam coś robi. Ja mówię nic nie robię. No na siłę mi wmawia, że ja tam coś robię. No proszę Państwa, no coś jest nie tak. I tak jest z każdym krokiem. A to już przerosło samo siebie.
Panie wójcie, oni to już chcieli robić, bo u nas byli też, bo tam u nas będą kablować i linię stawiać, ale myśmy się nie zgodzili, dopiero po żniwach. Tak.
Dlatego, proszę Państwa, ja nie wiem, pomyślmy dzisiaj, może by jakąś petycję Rady Gminy wystosował do Zarządu Energetyki.
I teraz albo pojechać, panie wójcie.
Może by po prostu napisał, no bo tak, dyrektor z Jarosławia, no bardzo fajny chłop, on się po sobie sturił, no mówi, panie wójcie, no co ja panu zrobię, jak mi każą? No i tyle.
Panie wójcie, a delegację Pojechać do tego, do zarządu do Lublina.
Ale co, pojedziemy do zarządu do Lublina, ale posłuchajmy, pojedziemy do zarządu do Lublina, może pierw wystosujmy petycję jako Rada Gminy, że były takie ustalenia, jest to w projekcie, jak oni sobie wyobrażają wyłączenie oświetlenia dwóch wiosek i tak dalej. I rozmawiam, mówię, panowie, przecież my nie mamy na to pieniędzy w tym roku. No oni o tym wiedzą, ale to nie jest.
No ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Oni włożą określone sumę pieniędzy w remont tej sieci, tej trakcji elektrycznej, nie?
Tak.
Włożą, to są ogromne pieniądze, prawda, które z tymi słupami, z projektami, z wszystkim tym podobne. I teraz, jeżeli by gmina nie zakupiła tych lamp, jak wójt mówi i tak dalej, więc oni ponieśli koszta, nie mają żadnego zysku. Więc u nich też ktoś logicznie myśli, że walił tam ileś tysięcy złotych, z czego nic nie ma.
Jak nie mają zysku?
No bo gmina nie kupiła.
No proszę pana, nie ma, ale jest coś takiego jeszcze jak interes społeczny.
Nieprawda, że nie ma. Będą sprzedawać się energia.
Jeżeli oni przez 50 lat na słupach mieli lampy, my jako płatnik za tę energię, co lampa zużyje, płaciliśmy, do tego konserwację płaciliśmy. Oni chcą modernizować, przychodzą do nas, robimy uzgodnienia, że oni lampy zamontują, podpisują się pod tym, jest projekt na to.
No.
I nagle zarząd mówi nie, bo nas to będzie kosztowało.
No dobra, ale wracamy do punktu wyjścia. I oni w końcu to zrobili, a myśmy nowych lamp nie kupili.
Lepiej zwiększyć.
Powstaje teraz pytanie, panowie,
Niech se stoją.
To oni mają.
to niech stoją te słupy, niech...
Tak.
Dobrze, tylko panie radny, tylko teraz Pułowiec przyjdzie do mnie i do nas, do wszystkich, dlaczego nie ma światła we wsi?
Tak.
No nie będzie przez jakiś czas, ale wymusimy na nich to, cośmy wstępnie ustalali.
No to się wszystko zgadza. Ale jak?
No w ten sposób, że nie będzie świateł, my nie będziemy mieli światła, ale wyście ponieśli koszty, a nie będziecie mieli energii.
Ale panie wójcie, żeby się nie okazało, że w ogóle nie będzie światła.
A jakiś karę może
Bo
Gdzie pan
trzeba płacić?
to jest jakby pewien sposób wymuszenia.
sobie...
Nie, tak, mieszkańców, to o to tak, to Boga.
To
Przy miejscowości jakby zostało bez światła, to by było nieciekawie.
Oni zrobią swoje,
No bo wiecie, no, trzeba komuś też przekręcić śrubę.
Ale to jest monopol.
No wiem.
To jest monopol.
Ja wiem, że ludzie będą chcieli światło.
Proszę Państwa,
Ja myślę, panie wójcie, że najpierw może prośba jakaś, a potem dopiero stawianie pod ścianą, bo na razie nie wyszliśmy, nie daliśmy odpowiedzi na to,
No spokojnie, nie?
dlatego ja, słuchajcie Państwo, ja myślę, że tak, że napiszemy petycję od Rady Gminy, Pani Przewodnicząca podpisze, że jesteśmy zaniepokojeni informacją, którą
co tutaj pan wójt wnosił. Tak, rozmowa.
Zmianą.
żeśmy uzyskali.
Tak.
Wnioskujemy w imieniu całego środowiska czy tam społeczności gminy o uznanie jednak i założenie tych
Uznać
Tak,
lamp, Zobaczymy, co będzie. No bo słuchajcie Państwo, to co pan Franciszek mówi. No dobrze, tylko wiecie Państwo, oni będą tak, oni przyjedzie firma, bo oni jak przetarg ogłoszą, firma dostanie wytyczne. Aha, macie wymienić słup, założyć nowe linki i do przodu. I oni tak zrobią. Powymieniają słupy, założą linki i pojadą. I te słupy będą bez lamp.
Ale później przetargi są wygrane. Ci, co u nas byli, co mają ten...
No to jak są przetargi wygrane, to jak oni teraz projekty zmieniają?
Tak, nie wiem.
Po przetargach?
Bo ci, co u nas tam będą robić podwójne zasilanie, To linia złowiec już mają przetarg wygrany, bo już przyjechali do
nie założą.
A może tylko patrzyli, co do
Proszę Panią, nie założą lamp na żadnej konserwacji, bo ta konserwacja nie, według starego prawa energetycznego się rządzi. Natomiast oni chcą doprowadzić do tego, że już nie będzie konserwacji, ponieważ nie będzie lamp ich, tylko wszystkie nasze. Natomiast my będziemy płacić dzierżawę za słup, na którym wisi lampa. Także oni swoje pieniądze wezmą pod inną nazwą, a my zostaniemy z całym bałaganem u siebie.
To wynika z kodeksu cywilnego i to może by się to ktoś w gminie zapytał o to, czy to ta gmina chce.
Jak nie chce, to nie będzie miała światła.
To niech oni oddadzą ludziom to, co
Ja mu to powiedziałem dzisiaj, a on mi mówi, że to tak było, a teraz jest prawo energetyczne inaczej.
No ale od strony prawnej jak to wygląda, jak były ustalenia na piśmie, nie wiem, w formie już jakiejś umowy, może być
Nie, nie było, proszę Państwa. My nie jesteśmy stroną w temacie. Myśmy uprosili i tak cicho dawali taki warunek, że muszą te lampy być. Oni to na to przystali i to ujęli w projekcie. A zarząd w Lublinie powiedział, nam lamp nie trzeba wyrzucić. I oni tutaj na dole, gdzie z nami uzgadniali, są jak gdyby po naszej stronie, ale z góry mają nakazane bez lamp. I tu jest cały kłopot. Bo mówię, w projekcie te lampy są. Jest cała specyfikacja, jest wszystko. I zostało to wykreślone, że plan Urzędu Gminy Chłopice dotyczy przebudowy linii Łowce. I jest cała, wszystkie lampy, co były, są wykreślone. No i teraz, proszę Państwa, jeżeli my nic nie zrobimy, za miesiąc wejdzie firma w teren, postawi nowe słupy i pojedzie dalej. I całe Łowce zostaną bez światła.
No ale teraz w jaki sposób ich zablokować? Bo oni i tak muszą wjechać na prywatne działki.
I o tym myślę. Tylko.
Umowy są już podpisywane. No nie wiem, bo podpisywali umowy.
Oni już chcieli wchodzić do roboty.
Widzicie, jak jest. Dopiero z wiatrakami.
Przebudowa.
I
Tak.
I
No to o tym mówię, że jedynie ktoś zezwolić to ręcznie.
Ale my to pan zobligowani mają decyzję.
Na pewno umowy były podpisane, przecież
Ale to już decyzje są wydane przecież.
No.
No ale to tylko mieszkańcy, bo my co?
Mieszkańcy.
Tak, tylko mieszkańcy, my nic nie.
Dlatego ja myślę, że warto w tej petycji napisać, że Rada Gminy i mieszkańcy, i można tam napisać, że mieszkańcy są tak zbulwersowani, że słyszy się głosy, że będą blokować inwestycje.
Tak, tak. Tak.
Można im to napisać, może to ich oświeci. Niemniej, nie wiem, proszę Państwa, ale na pewno jest to...
Nie powiedział.
Coś to było w imię nowej
Wiecie, może by został świat.
Na pewno jest to kolejna rzecz, przerzucenie na gminę i pozostawienie gminy samej sobie z bałaganem i ogromnymi kosztami, bo jak Państwo wiecie, projekt jest na to, bo zrobili oni, ale teraz tak, trzeba kupić wysięgniki, przewód rozciągnąć, lampy kupić, ewentualnie dać stare.
Konserwację nie, ale nie płacę nikomu za konserwację, tak jak ale są ja mówię o konserwacji.
No na poziomie Łowiec to jest kilkaset sztuk.
I tu jest a w ramach konserwacji oni wymieniają lampy.
Razy 500 zł to są ogromne pieniądze. A gdzie dalej?
A co innego? Przecież to
Glutowie tylko część. W Glutowie część, tylko do pastwiska.
Tylko właśnie
No jest zamieniona.
Wymienione, ale to nie.